Szpital Pulmonologiczny w Olsztynie zaostrza środki ostrożności w trosce o pacjentów. Ponadto dyrekcja placówki apeluje o zdrowy rozsądek do wszystkich mieszkańców Warmii i Mazur.
Czy każdy, czy ja, czy pan powinien mieć taką lampkę ostrzegawczą w głowie, tego wirusa się obawiać, czy jednak są pewne grupy podwyższonego ryzyka?
Zdecydowanie każdy z nas powinien się obawiać tego wirusa, dlatego że na zarażenie nim jest wrażliwy każdy z nas, tak? Natomiast są rzeczywiście grupy podwyższonego ryzyka, grupy osób, które mogą ciężej, w sposób cięższy tak przechodzić samą chorobę, mieć cięższe objawy i to są osoby przede wszystkim w podeszłym wieku, osoby, które mają również wiele chorób współistniejących, przede wszystkim z zakresu układu krążenia, niewydolności krążenia, tak, i choroby wieńcowej, przebyte zawały, a więc to są te osoby, które szczególnie są narażone, czy osoby z chorobami przewlekłymi układu oddechowego.
Słowa przestrogi chyba nigdy dosyć, dlatego zapytam jeszcze raz, poproszę o przypomnienie. Takie podstawowe zasady, które powinny to ryzyko zakażenia obniżyć w codziennym funkcjonowaniu. O czym pamiętać?
Żeby nie wychodzić bez potrzeby, żeby nie chodzić bez potrzeby, czy przy pierwszych jakichś objawach, tak, do lekarza, raczej zadzwonić do lekarza i to rekomenduję, tak, czy do lekarza rodzinnego, czy do poradni specjalistycznej nie przychodzić, dlatego że pacjent, który przyjdzie i oznajmi nam, że jest podejrzany o kontakt, że źle się czuje, automatycznie wyłącza na kilka godzin placówkę medyczną z pracy. Druga rzecz to są środki ochrony osobistej, a więc przede wszystkim mycie i dezynfekcja rąk.
Pacjenci, którzy już w szpitalu są, w szpitalu na przykład pulmonologicznym, który za naszymi plecami, czy oni w pewien sposób powinni czuć się teraz zagrożeni? No bo z jednej strony są w odosobnieniu, ale są w środowisku, gdzie zarazków trochę jest jednak.
U nas nic się nie zmieniło, oprócz takimi bardziej restrykcyjnymi sposobami zabezpieczenia naszych pacjentów. Tak? Wszystkie drzwi mamy zamknięte, wejście jest tylko wyłącznie przez izbę przyjęć. Mało tego, każdy pacjent, który wchodzi do szpitala, ma mierzoną temperaturę, każda osoba, również personel, każdy odwiedzający ma mierzoną temperaturę, plus podpisuje takie oświadczenie, tak? Wypełnia taką ankietę o braku kontaktu lub kontakcie z osobą zakażoną koronawirusem, mającą objawy.
Jakiś apel, bo myślę, że tego też nigdy dosyć. Zdrowy rozsądek to będą najlepsze motto na najbliższy czas?
Zdrowy rozsądek oraz pokazanie, że jesteśmy dojrzałym społeczeństwem i jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi. Ja tu apeluję przede wszystkim do osób młodych, dlatego że te osoby przechodzą albo bezobjawowo, albo skąpoobjawowo najczęściej objawy tak koronawirusa czy samą chorobę.
Apel do nich: zostańcie Państwo w domu.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.